3, 2, 1, start.
Przyjechaliśmy zobaczyć, jak idzie naszym przeciwnikom. Potencjalnym oczywiście. <laughs>
Koledzy podobno zawiedli trochę, <laughs> ale nie było źle.
Go. Ile marny czas? 2:24:45.
Powinno być krócej. Ale powinien być minuta 10 góra.
Tak, ile mieliśmy?
Minuta 35. Za długo.
1 kwietnia w Krakowie odbyły się eliminacje do trzeciej edycji rajdu Salomon Trophy. W tym roku po raz pierwszy organizatorzy zdecydowali się na ograniczenie liczby startujących ekip. Spośród 62 zespołów, które dotarły na start w jednostce wojskowej, tylko 22 zostaną dopuszczone do udziału w bieszczadzkim finale. Po wojskowym torze przeszkód, popularnym OSF-ie, zawodnicy przygotowują się do konkurencji wspinaczkowych.
Król wchodzi sam z tobą. Buch, a tu nóżka, buch, buch. Start.
Take a chance and move that body, break it all down. Let's have a party, dance with the vibe and get loose. Now hit the floor directed to the roof. Come on, freak it out, the sensation. Body free, generate the foundation. Take it to the top of the seal, then shake it all down, make your mind get free.
Sędziowie dokładnie mierzą czasy. Zsumowane, przeliczone zostaną na punkty, które otrzyma zespół za wykonanie tego zadania. A liczą się sekundy, bowiem nie ma zawodników, którzy nie mieliby za sobą doświadczeń wspinaczkowych. W Bieszczady pojadą tylko najlepsi i najlepiej przygotowani.
Time, the new astrology, magical things combine history. Yeah, a magical mystery thing. Check it out, yeah, the hit house scene. Cool, kick the nation with the groove, then rock the place when the bass gets moved.
Dla mnie bomba.
You can jump when the beat gets rough. Dance burning like the rising sun. Burns through your feet, it gets deep. Ecstasy, rock the brand new deal. Jump all around, jump all around, move that body.
Dobrze. Uważam, że rewelacyjny czas jak na takie podejście. Podobno jesteśmy w czołówce, także nie jest najgorzej. Po OSF-ie też jest dobrze, także na razie wszystko idzie dobrze.
Panowie, duży trójkąt niebieski to jest miejsce waszego startu.
Widzę.
Jest? I dalej to już wszystko.
Tak.
Trasa niebieska, jedna i druga to jest rowerowa, czerwona do biegu. Do miejsca tutaj dojedziecie, oddajecie rowery, biegniecie na orientację lub idziecie, wracacie po swoje rowery i dowolną trasą, byle zaliczyć te punkty, przyjeżdżacie do mety, która jest tutaj 200 metrów.
A tu rozumiem są ukryte punkty, tak? Drugi, trzeci i czwarty.
Jeżeli nie ma ich na mapie, to znaczy, że one są w terenie.
Ja brałem z tego stolika.
3, 2, 1, start!
To już sprawdzian wytrzymałości. Trasa rowerowa podzielona na dwa etapy liczy 45 km. Strome podjazdy i zjazdy, różne nawierzchnie i punkty kontrolne, których nie można przegapić. Tu można sprawdzić własną kondycję. W Bieszczadach nie będzie łatwiej. Tam na uczestników czekają górskie, bite drogi, które po deszczu mogą zamienić się w potoki błota.
Macie oznakowane białą taśmą przejście do...
Rozumiemy.
Weźmie tą mapę.
Odcinek pieszy tylko 16 km. Punkty kontrolne i limit 3,5 godziny na ich pokonanie. Pogoda wspaniała, dolinki podkrakowskie też. Ale ci, którzy startowali w ubiegłorocznym rajdzie, wiedzą, jak wiele zależy właśnie na tym etapie od aury i dobrego przygotowania.
Akurat jeden kolega trochę się zmęczył, tam z rowerem miał kłopoty. No i jest niewesoło. Ale tak to dajemy radę.
Dawaj.
Krzysiu!
Pokaż się, idziemy dalej.
Żyję, żyję.
Ważne są proporcje między sprawami technicznymi a wydolnościowymi, bo tutaj akurat jest 50 do 50, 50, nie?
No tak.
Tak, można.
50% punktów jest za sprawy techniczne, a 50% za bieganie, rower, prawda?
No bo
A na Salomonie to już jest ogrom trasy, to jest ponad 200 kilometrów, nie?
mniej tej spinaczki będzie, nie? Po prostu oni tutaj na punktów nałapali na tych linach,
A tam będzie więcej biegania.
No właśnie.
a tam więcej biegania, więcej kajaków będzie i po prostu to już nie będzie
Raczej takie sprawy wytrzymałościowe.
Nie no, tam bezwzględnie typowo wytrzymałościówka będzie w Bieszczadach.
wytrzymałościowo.
Chcesz już iść? No. Bo tylko jedna osoba może iść na linię. No to chodź.
Przeprawa linowa przez rzekę to już tradycyjny element rajdów Salomona.
Idzie? To idzie za tobą, okej?
Na linę skóra, odpychaj się nogami. Czadu, czadu.
Dawaj, dawaj, jeszcze dolszy.
Trzymaj, jeszcze musisz.
Mogę już iść?
Dawaj, dobrze, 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 dobrze. Spokojniej, dawaj. Czasu, jeszcze 2 metry mamy tutaj.
Dla samych zawodników też są istotne te eliminacje, bo to jest jednak jakaś forma sprawdzenia i sprzętu, i przygotowania.
Słuchaj, lina gdzie jest? Gdzie jest lina?
Tu, 29, 15,
Każda tego typu impreza jest jak najbardziej.
Jest fajna, tak. Mogły być dwa poziomy eliminacji, jak dla nas.
Jak ważna jest współpraca całej ekipy i pomaganie sobie w chwilach słabości, przekonali się uczestnicy wcześniejszych edycji rajdu. Na rajdach Salomon Trophy liczy się cały zespół. Nie wystarczy lider. Do mety wszyscy muszą dotrzeć razem, cała czteroosobowa ekipa. Tylko ona ma szansę na zwycięstwo.